Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie w prawym dolnym rogu nadusić przycisku subskrybuj. Wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami. Zapraszam też was, was na mojego Instagrama, a link tutaj zaraz Wam się wyświetli do mojego Instagrama, jak i będzie w opisie tego filmu. Tu są, tak jak widzicie, częściej jakieś relacje, więcej się dzieje. Słuchajcie, dzisiaj o pikowaniu, czy to pikowaniu kwiatów, czy pikowaniu papryki, czy pikowaniu pomidora, bo nasze rozsady w tym roku wymagają już tego. Dla mnie wymaga już tego, wymagały już tego jakiś czas temu niektóre kwiaty. Teraz wymaga tej czynności papryka i w przeciągu tygodnia pomidor koktajlowy również będzie do pikowania. I o co chodzi w tym pikowaniu dla tych, którzy jeszcze jak gdyby są nowi i nie mają zaznajomego, zaznajomionego tego tematu z pikowaniem. Słuchajcie, zaraz tutaj zobaczycie na zdjęciu obok mnie siewkę i będziecie widzieli system korzeniowy tej siewki i będzie tam zaznaczone, jak prosty i płytki jest ten system korzeniowy, czyli praktycznie po wyjściu z nasionka ten korzonek jest bardzo mały, a przy pikowaniu zależy nam na tym, szczególnie tych psiankowych, czyli czy pomidor, czy papryka, żeby powiększyć ten płytki system korzeniowy, czyli w gruncie rzeczy, kiedy pójdzie do gruntu ta nasza rozsada, chcemy, żeby po przepikowaniu dwa, nieraz trzy razy, zależy od miejsca, jakie dysponujemy i czasu, jaki mamy. Ja nie żałuję sobie, parokrotnie pikuję. Zobaczcie zaraz bryłkę rozsady mojej papryki z zeszłego roku przykładowo, jak wyglądała przed pójściem do uprawy w akurat pojemniku w zeszłym roku. Więc wracając do tego pikowania, to faktycznie zależy nam na tym, żeby ta bryłka korzeniowa, żeby ten płytki system korzeniowy powiększyć i ta nasza łodyga, o którą my pikujemy, to jest ten główny potem trzon naszego korzenia. Reszta korzonków będzie malutka, ale od tego głównej, od tego głównego korzenia, który my stworzymy, będzie masę pobocznych tutaj korzonków. Pikujemy z różnych powodów. Jak kwiaty pikujemy, to chodzi o to, aby na naszej mini paletce, na której wysialiśmy je, stworzyć im więcej miejsca, bądź jeżeli mamy, nie wiem, rzutowo gdzieś w jednym pojemniczku, to tak, żeby w momencie, kiedy zaczynają wschodzić i już mają po tych pierwszych listkach, a te pierwsze listki się nazywają liścienie, czyli kiedy wy, tak jak możemy tu pokazać to na przykładzie papryki, czyli jak mamy taką siewkę, to są liścienie, te pierwsze listki, i zaczynają się pojawiać pierwsze liście właściwe. I dla mnie to jest ten moment, to jest ten moment, w którym chcemy przepikować taką rozsadę. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, jak rozłożyste liście ma papryka.
Zaraz będą konkurować z sobą o światło, o warunki odżywcze rozsad, w związku z czym zacznie się tutaj dziać bardzo duża konkurencja, a my nie chcemy, aby nasze rozsady między sobą konkurowały, tylko chcemy, żeby te rozsady faktycznie każda miała dobre warunki. Więc pikujemy je po pierwsze, aby siewki nasze, które wysialiśmy, miały dużo miejsca, aby nie walczyły, nie konkurowały z sobą, aby było dużo światła, miały miejsce na rozwój swój właściwy, czyli adekwatnie dużo, ale też pikujemy po to, tak jak w przypadku tych psiankowatych, o czym mówiłem, aby powiększyć system korzeniowy. I co ja przygotowałem? Akurat takie pikowanie dzisiaj będę Wam tłumaczył, jak to robić i jakie to ma znaczenie dla nas. Mam jak gdyby przygotowane dwie doniczki. W doniczce jest ziemia do siewu pikowania. Ta doniczka była zlewana przed chwilą bardzo mokro, do bardzo mokrego gruntu, tak, żeby wychodziła woda dołem. Co nam to da? Ona nie była ubijana, ja ją tylko Wam pokazuję, jak jest wilgotna i puszysta. Nie była ubijana w żaden sposób i zależy nam na tym, żeby ta siewka po przepikowaniu, żeby od razu jej nie podlewać. Wtedy możemy sobie pozwolić na pewne roszady z podlewaniem, tak żeby ten system korzeniowy się mocno wykształcił, żeby ta bryłka stała się dużą. Możemy nieraz przesuszyć ją trochę, a to dlatego, że jeżeli roślina ma wszystko koło siebie, to te korzenie się nie rozrosną, ta bryłka nie będzie duża, bo po co ma być duża, jeżeli wszystkie składniki my jej w taki sposób łatwy dostarczamy. W gruncie, jeżeli będzie to uprawa, nie zawsze będzie tak łatwo, będą upalne, ciepłe dni, co akurat papryka lubi, ale mogą być suche, więc my musimy sprawić, żeby tej naszej rozsadzie chciało się rozbudować te korzenie w poszukiwaniu pożywienia. I po pikowaniu ja moje rozsady początkowo co drugi tydzień, później przejdę na co tydzień, będzie to nawożenie już biohumusem, tak żeby tym siewkom odpowiednie składniki pokarmowe dostarczyć, bo wiadomo, że czym większa roślina, te potrzeby będą większe i będę z czasem, tą, na początku będzie to bardzo delikatne stężenie biohumusu, z czasem będę robił coraz mocniejsze, tak żeby wartości odżywcze były fajne, tym bardziej, że wiecie, przy pomidorach, przy papryce jest to bardzo istotne. Słuchajcie, ja mam tutaj takie sprzęciki, jak zaraz sobie zobaczymy, jakie systemy mają korzeniowe, jak taką łopatkę i zobaczymy, jak się mają korzonki. Powyciągałem te rozsady tutaj na tą tackę od wielodoniczki i co jest ważne przy pikowaniu? Przy pikowaniu, to zawsze powtarzam, chwytamy, patrzcie, za liście. Nie chwytamy za łodygę, bo chwytając tutaj możemy ją tak zmiażdżyć, że ona nie będzie w stanie dalej funkcjonować. Ja tą sztukę tutaj poświęcę trochę, bo chcę Wam pokazać, jaki to jest korzonek mały. Zwróćcie uwagę, poprosimy operatora, że Tu nasionko i zobaczcie, jaki płyciutki system korzeniowy. Gdzieś tam się pojawiają te korzonki mało. Patrzcie, korzeń, roślina, część nadziemna. Ja będę pikował praktycznie po liście. Pójdzie bardzo głęboko do gruntu i tak chwytając za liście, przygotowujemy sobie czy takimś markerem, czy takimś znacznikiem otwór, tak aby faktycznie tą siewkę dać do gruntu i ją umieszczamy. Sprawdzamy sobie, aha, jeszcze za płytko. Dajemy troszeczkę głębiej. I teraz ją wkładamy do otworu i co ważne, po pikowaniu wkładamy tą glebę bardzo delikatnie, yy, bo jeżeli byśmy tu przygnietli w tym miejscu to podłoże bardzo mocno, to mogłoby się okazać, że jeżeli wcześniej nie, nie uszkodziliśmy tej łodygi, yy, ponieważ chwytaliśmy za liście przed przy, po wyciągnięciu jej z gleby, to teraz moglibyśmy tą łodygę uszkodzić i to właśnie w ten sposób, żebyśmy zmiażdżyli i, i no nie ma opcji. Tak, jeżeli stracimy jakiś listek przy pikowaniu, nie jest to problemem, roślina sobie poradzi. Natomiast niszcząc łodygę, no nie, nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby sobie odbiła i wyrosła nowa z tej łodygi. I to jest pierwsze pikowanie. Minus pikowania, po pikowaniu rośliny zajmują więcej miejsca, ale dla mnie bardzo ważna jest temperatura, która jest po wysianiu. Ta temperatura jest wyższą temperaturą. Natomiast teraz, kiedy już wyszły własne doniczki, kiedy już są popikowane, ja będę dbał, żeby miały więcej światła niż teraz jest. Trafią na parapety, a dotychczas były w zupełnie innym miejscu, mocno doświetlane, bardzo mocne światło, dużo światła miały. Teraz jak gdyby będę mniejszą temperaturę, wyższą, niższą temperaturę im dawał, w tym pomieszczeniu będzie chłodniej o kilka stopni, tak żeby się nie wyciągały, nie było im za gorąco. Natomiast będą doświetlane nadal. I zaczynam, tak jak mówiłem, nawożenie biohumusem. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, to po ostatnim Wam bardzo dziękuję, było sporo komentarzy, więc zostawcie proszę w komentarzu komentarz papryka, bądź opiszcie odmiany, jakie wysiewacie, co mnie też bardzo ciekawi, bo ja w tym roku, tak jak tam filmik z wysiewu umieszczę w linku do tego, wysiewałem dwie ostre, jedną trzy, trójka w skali ostrości, jedna jedynka i paprykę ożarowską słodką. Dwa lata temu te ostre miałem, byłem z nich zadowolony. Także pamiętajcie o komentarzu. Zapraszam Was zaraz jeszcze na mojego Instagrama. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!